Znaczy powiem tak, auta są coraz gorsze, ale to jest celowy zamiar producentów, takie jest moje zdanie. E, są po prostu bardzo duże interwały olejowe i to się przyczynia głównie do awarii, głównie właśnie układów napędowych. Najlepsze silniki B M W, i to od lat, mhm. są sześciocylindrowe po prostu. Mhm. Jaki by to nie był, czy to będzie diesel, czy benzyna, sześciocylindrowy silnik jest najlepszy.
Mamy dla Was konkurs i konkretną nagrodę, jaką jest e-book z książkami, które polecają milionerzy, goście Biznes Misji, który powstawał sześć lat. Aby go zdobyć, wystarczy, że odpowiecie na zadane podczas wywiadu pytanie w komentarzu pod filmem, a ja trzy najciekawsze odpowiedzi wybiorę i do tych osób wyślę e-booka.
Na wywiad w dobrym stylu zaprasza Lancerto.
Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj spotykam się z wyjątkowym gościem, panem Adamem Kuncem, miłośnikiem motoryzacji, miłośnikiem marki B M W, kierowcą rajdowym, biznesmenem. Nie wiem, co jeszcze wymieniać, ale bardzo miło, że udało się nam spotkać.
No, dzień dobry, witam wszystkich. Jest mi bardzo miło, że pan Łukasz e, zaproponował spotkanie.
No, dziękuję. Panie Adamie, chciałem zacząć naszym takim standardowym pytaniem o pana dzieciństwo. Czy w dzieciństwie było coś, co odróżniało pana od rówieśników?
E, rozróżniało mnie to, że byłem z, z biedniejszej rodziny, ale nadrabiałem e, po prostu tym, że, że bardzo byłem koleżeński, miałem A D H D, tak ma, moja mama twierdzi, i wszędzie mnie było pełno. I generalnie nie brakowało mi kolegów i koleżanek.
No dobra, a co było przed biznesem, przed motoryzacją? Wiem, że była też ciekawa historia, bym mógł pan przybliżyć naszym widzom.
piętnaście lat spędziłem w siłach powietrznych, byłem żołnierzem zawodowym. Generalnie było to tak, że po ukończeniu szkoły podstawowej wyuczyłem sobie zawód fotograf. Mam nawet dyplom <laughs> z tych rzemiosł różnych, także jestem dyplomowanym fotografem. I w, w związku z tym dostałem wezwanie do W K U. I był potrzebny człowiek z takim wykształceniem do sił powietrznych, do szkółki, która była kiedyś w Zamościu. Na, była to szkółka młodszych specjalistów w dziedzinie fotolaborant. Polegało to na tym, że kiedyś, gdy nie było jeszcze techniki cyfrowej, samoloty, leciały samoloty rozpoznawcze, które robiły zdjęcia, a ja byłem tą osobą, która się szkoliła w zakresie tym, żeby te zdjęcia wywołać i stworzyć mapę. Jadąc do wojska postanowiłem, że zostanę w tym wojsku. I z, no i z, z takim zamiarem rozpocząłem zasadniczą służbę wojskową. Zupełnie inne podejście miałem niż inni, którzy szli na siłę do, do wojska, prawda? I postanowiłem sobie przesłużyć piętnaście lat, bo to była minimalna ilość lat, żeby otrzymać emeryturę.
No i tak uczyniłem.
Czyli jest pan emerytem dzisiaj, tak?
Tak, jestem emerytem wojskowym. Gdy poszedłem na emeryturę, oczywiście motoryzacja, z motoryzacją miałem bardzo dużo wspólnego od, od, od małego, dlatego że mój tata był kierowcą zawodowym, był też operatorem koparek, żurawi i zawsze z tą motoryzacją gdzieś tam miałem dużo wspólnego. Zabierał mnie też w podróże jako po prostu, żeby mu się nie nudziło. Także jeździliśmy po Polsce i ja z boku sobie siedziałem, tak mi tata opowiadał i udawałem, że jadę. I robiłem brrr i jechałem. <laughs>
No dobra, to jak to się stało, że już miał pan tą pasję, e, pracował w wojsku i nagle stwierdził, dobra, zajmę się motoryzacją zawodową, będę właśnie e, mechanikiem, otworzę biznes. Jak to w ogóle było w pana przypadku?
Znaczy stało się to tak, że yy, któregoś dnia zobaczyłem B M W sześćset trzydzieści pięć C S I i, i postanowiłem, bardzo mi się spodobał ten samochód, bardzo ładnie na ulicy wyglądał, lecz yy, był to samochód, który dużo kosztował i nie było mnie stać na, ten, na, na, taki, na takie auto. Ale yy, gdzieś tam marzeniami człowiek żyje i do, tych, do spełnienia tych marzeń yy, dąży. Yy, Udało mi się uzbierać pieniądze, kupiłem taki samochód i można powiedzieć, że to był początek, yy, początek pasji takiej mechanicznej. Yy, oddawałem samochód do różnych warsztatów, żeby mi go naprawili, coś tam zrobili i nigdy nie byłem zadowolony z tego. Więc kupiłem sobie narzędzia i sam zacząłem majsterkować. A że gdzieś tam w żyłach e, <laughs> płynęła ta krew mechanika i kierowcy wyścigowego, więc przyszło to po prostu samo.
Czyli z takiej trochę potrzeby do właśnie do tych mechaników dzisiaj, gdzie, gdzie naprawdę jest ciężko znaleźć, tak? Wybrać takiego, który byłby pan właśnie zadowolony na czas i, i tak dalej. To stworzył pan biznes.
Tak jest, dokładnie. I stało się tak, że byłem w gronie pasjonatów właśnie tego modelu B M W i jednemu koledze naprawiłem samochód, drugiemu koledze naprawiłem, trzeciemu i stało się tak, że ja nie miałem czasu na nic innego, tylko naprawiać te samochody. Postanowiłem wynająć, wynająć yy, garaż taki większy, w którym właśnie naprawiałem te samochody. Po trzech miesiącach <laughs> okazało się, że ten garaż jest za mały. I tak się zaczęło, zaczęła moja przygoda z warsztatem samochodowym.
Tu jeszcze właśnie mówiąc o przygodzie B M W, zanim jeszcze porozmawiamy o mechanice, to też wiem, że ma pan wiele perełek z marki B M W, różnych modeli. I jakby mógł pan powiedzieć, który jest dla pana ulubiony i trochę przybliżyć, bo mamy tu w tle motocykl robiony też specjalnie dla, dla pana, też B M W.
Tak, e, auto szczególnie mi bliskie to jest B M W E dwadzieścia trzy, jest to stara siódemka.
E, lubię robić rzeczy na przekór. Chciałem udowodnić, że taką dużą limuzyną też można się ścigać. E, przerobiłem ten samochód e, na samochód wyścigowy i okazało się, że ten samochód wyścigowy, wyścigowy dorównuje nowoczesnym samochodom. Robiłem lepsze czasy, była to dla mnie ogromna satysfakcja. Samochód w tej chwili sobie stoi pod kołderką.
Mhm. Czy to rzeczywiście, no, mówi się tak na rynku i wszędzie jest to powszechne, że dzisiaj auta się bardziej psują i, i, i że już nie jest to, co kiedyś. Rzeczywiście tak, jako już Pan wieloletni ma doświadczenie w, w tych naprawach, rzeczywiście tak jest, że te nowe auta są coraz gorsze?
Znaczy powiem tak, auta są coraz gorsze, ale to jest celowy zamiar producentów, takie jest moje zdanie. E, Są po prostu bardzo duże interwały olejowe i to się przyczynia głównie do awarii, głównie właśnie układów napędowych.
Czyli nie co trzydzieści, jak mówi producent, tylko lepiej zawsze tak jak dawniej było co dziesięć tysięcy wymiany.
Co dziesięć tysięcy, co piętnaście max, bo rzeczywiście te oleje są lep- lepszej jakości. I, i raz w roku. Ja przynajmniej tak robię i, i moje nowoczesne auta się nie psują.
A, a mam takie pytanie odnośnie dzisiejszych współczesnych właśnie aut. Co mógłby Pan polecić naszym widzom? Jakie według Pana z doświadczenia są najlepsze silniki w nowych autach B M W, powiedzmy tych z popularnych serii, trójki, piątki? Jak Pan widzi te silniki, które warto kupić?
Znaczy powiem tak, najlepsze silniki B M W i to od lat są sześciocylindrowe po prostu.
Mhm. Mhm.
Jaki by to nie był, czy to będzie diesel, czy benzyna, sześciocylindrowy silnik jest najlepszy.
Mhm.
A jest to spowodowane tym, że na przykład silnik sześciocylindrowy w przeliczeniu z silnikiem czterocylindrowym ma mniejszą moc niż ten czterocylindrowy. Czterocylindrowy jest wyżyłowany, jest to też spowodowane ekologią i głównie w Polsce akcyzą.
A jest jakiś może dru- w drugą stronę silnik, który rzeczywiście warto unikać dzisiaj, że one rzeczywiście są skazane, bo słyszał, słyszałem nawet o B M W z tymi dwoma turbinami, trzema, że lepiej nie kupować. Czy tak rzeczywiście jest jakiś silnik, że lepiej uważać na ten model?
Znaczy powiem tak, czym więcej turbin, tym po prostu <laughs> większe prawdopodobieństwo awarii, tak? Kiedyś były budowane głównie silniki wolnossące i te wolnossące rzeczywiście przejeżdżały bardzo dużo. Teraz są silniki w ogóle trzy, trzycylindrowe, no to, to jest w ogóle porażka. One potrafią po siedemdziesięciu tysiącach być wymieniane na gwarancji.
Nie tylko mówimy o marce B M W, ale jak według Pana wybrać dobrze warsztat? Mówimy, mamy różne samochody i jednak jest to stresujące, jest też czas, mówi się, że ciężko znaleźć uczciwego mechanika, tak potocznie. Jak to według Pana jest wskazówka? Sam Pan właśnie z tej potrzeby założył warsztat, więc teraz jakby mógł Pan doradzić ludziom, jak wybrać dobrze to miejsce, gdzie jednak oddamy ten samochód, żebyśmy byli pewni, dobra, on wróci do nas naprawiony i bez problemu.
Znaczy na, na pewno trzeba poczytać sobie w internecie opinie, ale trzeba to dobrze przecedzić. Bo tak samo mój warsztat, jak każdy inny, ma i dobre, i złe opinie. Bo tak naprawdę nie każdemu się dogodzi, prawda? Każdy klient ma inne oczekiwania.
Ale generalnie jest tak, że jak do mnie klient trafi, nawet próbuje czy coś i jemu się spodoba, to po prostu przyjeżdża i zostawia samochód w ciemno. Miałem ta, taki przypadek niedawno, że klient umówił się na wymianę rozrządu e, silnika <laughs> czterocylindrowego właśnie, w którym bardzo często trzeba ten e, łańcuch rozrządu wymieniać. I dwa dni spędził w warsztacie, siedział sobie w poczekalni na komputerku, tak, i co jakiś czas przychodził, robił zdjęcia i patrzył, jak robimy.
Tutaj, tak?
W ogóle nam nie przeszkadzał, tego najbardziej się bałem, bo nie lubię, gdy ktoś patrzy mi na ręce, bo po prostu człowiek się stresuje i to jest na, najgorsze, tak? To i, i ten klient do dzisiaj przyjeżdża.
Chciałem zapytać o warsztat w ogóle jako taki sam w sobie. Czy to dzisiaj jest dobry biznes? Czy poleciłby pan, co by pan polecił osobie, która myślałaby o takiej profesji? Skąd brać tą wiedzę na początek i w ogóle jakie to można liczyć się z rzędem kosztów, żeby być dobrym mechanikiem?
Hmm. Powiem tak, akurat w dzisiejszych czasach i przy dzisiejszej technice i przy tym, jak jest internet, to generalnie naprawy mogą być bardzo łatwe. Trzeba po prostu z tego umieć korzystać. To jest pierwsza sprawa. Druga sprawa, yy, no trzeba mieć tą pasję, tak? Są momenty, że ja na przykład sobie myślę, koniec, zamykam warsztat, ja nie chcę robić, wynajmę go. Główną przyczyną, yy, powiem tak, są klienci. Bo jednak klienci potrafią dać w kość, bo na przykład to im się nie podoba. Znaczy nie podoba, to są takie rzeczy.
Tak jak u lekarza, że lepiej wie, nie? I każdy niż...
Dokładnie, no przychodzi klient i e, panie Adamie, tutaj bym chciał zrobić to i to, ale ja przeczytałem w internecie, na forum, że można to zrobić tak i tak. I czasami po prostu bezpośrednio mówię, no proszę pana, pan przyjechał do warsztatu, czy chce pan sam naprawić ten samochód?
Teraz wróćmy do tych rajdów, gdzie odnosi pan bardzo duże sukcesy i to już przez wiele lat. Skąd decyzja o rajdach? No jest to drogi sport, ale jak to się stało właśnie? No chciał pan udowodnić, że tym autem można limuzyną osiągać sukcesy, ale czy to zdecydowało jednak, mówi, dobra, zajmujemy się zawodowo rajdami?
A czyli tak, najpierw powiem, że rajdy, a wyścigi to jest różnica.
Okej.
I, i właśnie <laughs> może właśnie rozróżnijmy to, bo internauci mogą się zdenerwować, ci, którzy są wyścigowcami i rajdowcami, nie?
Ścigowcami, tak. Okej.
Bo wyścigo, y, y, kierowca wyścigowy to jest taki, który się ściga na zamkniętym torze i jest ileś tam samochodów. Oni się ścigają między sobą.
Mhm, tak, tak, tak.
A kierowca rajdowy to jest taki, który jedzie na odcinku zamkniętym i jedzie pojedynczo, pojedynczo na czas.
Na czas.
Generalnie wyścigami interesuję się też od małego. To było tak, że mój tata prenumerował gazetę y, Motor.
Mhm. Ja do dzisiaj ją kupuję jeszcze czasami.
Było, było takie czasopismo Motor i mój tata tego miał po prostu tyle.
Tak, jest do dzisiaj.
I ja to zawsze przeglądałem i patrzyłem na te bolidy F jeden i po prostu mówię, jakie to piękne. Ym, gdzieś tam udawało się czasami w telewizji zobaczyć, jak, jak się tam Ayrton Senna ściga, ściga się Alain Prost. Yy, I bardzo mnie to mm, fascynowało. No w tamtych czasach ciężko było, bo to jest drogi sport. I, i generalnie tak jak Robert Kubica, prawda, w niego zainwestowali rodzice. I, i tak to wygląda. We mnie nie miał kto zainwestować. I to, to jest jakieś tam marzenie, jak te samochody, jak te motocykle.
I jak warsztat już przynosił jakieś dochody i mogłem sobie pozwolić na to, zbudowałem właśnie wyścigówkę i sam zacząłem się ścigać. Po prostu spełniam marzenia z dzieciństwa.
Jasne, czyli w ogóle w rajdach pan nie bierze udziału? Czy brał pan też, miał pan epizody z rajdami?
Tak, miałem epizody raj- z rajdami, ale mnie to nie fascynuje, dlatego że ja lubię rywalizację zderzak w zderzak. Jednak wyścigi na to pozwalają.
Jakie są koszty takiego auta zrobienia? Powiedzmy, że chcielibyśmy startować w wyścigach. No ile trzeba minimum liczyć na, na to, żeby zacząć tę przygodę?
Znaczy, żeby zbudować taki podstawowy samochód, którym można sobie jeździć w K J S-ach takich właśnie, no to myślę, że to jest pięćdziesiąt tysięcy. A taki profesjonalny samochód do wyścigów takim jak my się ścigamy, no to jest od stu do dwustu tysięcy.
A, a czy jest jakaś ciekawa historia, którą mógłby się pan podzielić z naszymi widzami, związana z pana no, życiem zawodowym?
Znaczy w, w ogóle ta historia z tym samochodem wyścigowym, to było tak, że gdzieś tam w tyle głowy miałem, że chcę zbudować samochód taki inny niż wszystkie, tak? No bo można kupić taki sam i mieć y, po prostu to, co wszyscy.
Bo tu mówimy o B M W M siedem, tak?
A tak, M siedem. A ten, ten samochód tak naprawdę to jest jedyny na świecie. Jest jeszcze jeden taki samochód, jest on w R P A, jest to właśnie siedemset czterdzieści pięć i i tym się ścigał taki znany kierowca e, Tony Viana i zdobył mistrzostwo właśnie R P A. A historia z tym autem jest taka, że ten samochód był autem cywilnym i ja ten samochód serwisowałem. Zdarzył, zdarzyło się tak, że ten samochód został skradziony właścicielowi i gdzieś porzucony. I policja znalazła ten samochód, wezwała tego właściciela, on zobaczył, jak ten samochód wy-, wygląda. Zadzwonił do mnie i powiedział, czy, czy nie chciałbym tego samochodu odkupić. Stoi na parkingu, a koszt będzie taki, że muszę zapłacić za ten parking policyjny i za lawetę. No mówię, okej, podpisujemy umowę. I ten samochód zabrałem, przywiozłem do warsztatu i od razu powiedziałem, to będzie wyścigówka. I tak jak, tak jak <laughs> sobie wymyśliłem, tak uczyniłem.
Pana firma to też firma rodzinna. Zaraził pan pasją syna, który de facto był w innej branży, jak się dowiedziałem. Ale jakbym chciał zapytać, czy firma w ogóle, taka rodzina, praca w rodzinie pomaga, czy raczej może przeszkadzać? Jak to jest w pana przypadku?
To znaczy powiem tak, pracował też u mnie mój brat. Mhm. I bardzo cenię sobie jego pracowitość i, i lojalność wobec mnie. Ale jednak gdzieś tam jakieś, jakieś były niesnaski. I on teraz pracuje też w warsztacie B M W, w innym y, po prostu warsztacie i nasze stosunki dużo są lepsze w tej chwili. Mhm. Jeśli chodzi o mojego syna, y, jestem bardzo zadowolony z jego pracy. Y, bardzo chłonie wszystko.
Dobrze się uczy. I przede wszystkim jest tak, że jak ja mu powiem, że ma zrobić tak, tak i tak, to on inaczej tego nie zrobi.
Mhm. A no dobra, a prowadząc dzisiaj biznes, zatrudnia Pan też wiele osób, styka się Pan właśnie z, z różnymi też problemami. Jakie dla Pana naj-, dzisiaj są największe wyzwania? Co jest najtrudniejszego w prowadzeniu dzisiaj działalności tutaj w naszym kraju?
Hmm. Znaczy ogólnie jest ciężko o dobrego pracownika w, w Polsce i, i to w każdej branży, z tego co wiem. Zatrudniałem kiedyś wykwalifikowanych mechaników i zawsze był problem. Gdzieś oni mieli w sobie problem, że ja im zwróciłem uwagę i oni się źle z tym czuli, tak? I postanowi- postanowiłem zatrudnić mechaników młodych, których sobie wychowam. I udało mi się to. Nie ma problemu, że ja im powiem, słuchaj, źle to zrobiłeś, popraw. W ogóle nie ma z tym problemu, tak? Oni też do mnie przychodzą, jak mają jakiś problem i ja im zawsze znajdę wyjście z sytuacji.
A teraz czas na pytanie. Jakie silniki występujące w samochodach są według Ciebie najbardziej niezawodne i napisz dlaczego. Typowa taka sukcesja firmy rodzinnej, co jest teraz modne, że jednak to zostaje i to jest bardzo fajne, no bo jednak ta tradycja fajnie ją podtrzymywać.
Po prostu to też jest, jestem takim obserwatorem i szczególarzem. Są biznesy, gdzie ktoś zatrudnia menadżera, prawda? I ten menadżer tak naprawdę gdzieś tam, wiadomo, każdy człowiek garnie do siebie, prawda? I, a, a gdzieś e, ojciec, syn to jest taka mm, relacja po prostu bliska, na, że tutaj inaczej się do tego podchodzi, nie?
Naturalnie, tak. Zawsze można wiele rzeczy łatwiej przekazać, rozmawiać, nie ma tego stresu, można wprost wyjaśnić nawet te rzeczy.
I jest dużo takiej bezinteresowności, prawda?
Mhm. Tak.
I takie przeka- przekazanie po prostu naturalne.
Dobra, kończąc, mam takie pytanie. Co by Pan chciał przekazać na koniec naszym widzom?
Hmm, znaczy, co bym chciał? Kochani, najważniejsze y, mieć troszeczkę więcej zaufania do, do ludzi. Mimo wszystko, wiadomo, bo gdzieś się tak dzieje, że ja, ja to tak zauważam, tak, że ludzie gdzieś mają mniej zaufania do drugiego człowieka, jakoś tak, taki dystans większy, nie? Ja nie mówię, żeby od razu kogoś kochać i tak dalej, nie? Ale, ale gdzieś tam jakoś tak, żeby było łagodniej, tak? I, i bez względu na poglądy polityczne, bo polityka wchodzi bardzo, bardzo w nasze życie i gdzieś różni tych ludzi, nie? Ja staram się o tym nie myśleć, nie oglądać telewizji. Wiadomo, chodzę też na, na wybory. Gdzieś tam ktoś coś chce wybrać, prawda? No ale też nie można brać człowieka z góry. No każdy ma inne poglądy. Oczywiście są ludzie, którzy są takimi betonami. Koniec, kropka i nie ten. Nie, ale to po prostu lepiej nie wchodzić w dyskusję.
Tak, lepiej o tym nie rozmawiać, a być pozytywnym człowiekiem.
Dokładnie, dokładnie. Nie, nie robić sobie tam po prostu, pff, no szkoda, szkoda życia. Jak człowiek jest pogodny, inaczej przez wszystko przechodzi i tyle.
Dziękuję, moim gościem był Pan Adam Kunc. Bardzo Panu dziękuję za wywiad. Dzięki.
Dziękuję bardzo.